Cześć kochani, zabieram Was na nowości do Action. Pokażę Wam bardzo dużo fajnych um, rzeczy, między innymi będą nowe formy, kosmetyki, lampki, świeczki. No będzie tego troszkę, tak więc oglądajcie do końca. Lecimy na półki. Ostatnio pokazały się w jednym sklepie te świeczki. Widzę, że do drugiego mojego Action dojechały. Bardzo ładne, bardzo ładnie pachną. Co znajdziecie jeszcze nowego, to te lampki. Zobaczcie, jakie one są świetne. Występują w dwóch kolorach, białym i czarnym. Są LEDowe, one od spodu mają tam w środku, widzicie, takie ledy. Tutaj mm, przycisk. No, powiem Wam, bardzo ciekawie one wyglądają. Kosztują trzydzieści, niecałe pięć złotych. Ten klosz oczywiście jest papierowy, ale ta czarna jest też ładna. Zobaczcie, jak ona wygląda. Ładowana na port U S B, z tego co tutaj widzę z przodu. No i akurat ta była zapalona, więc możecie mm, zerknąć, jak to wygląda. Chociaż tutaj jest jasne światło by dało ten efekt, ale jak widzę, to są dwa rodzaje światła. Zimna biel i ciepła. Widzicie? Ciekawa jestem, jak Wam się podoba. A jeszcze trzecia, widzę tutaj trzeci kolor tego klosza, taki piaskowy. Co jeszcze? Tutaj mamy koszyki sznurkowe, bardzo ładne, dwanaście niecałe złotych. I te kosze były też właśnie okrągłe. Pokazał się nowy świecznik w kolorze czarnym. Ostatnio pokazywałam złote, teraz macie czarne na podgrzewacze. Kosztują niecałe jedenaście złotych. Bardzo fajnie to wygląda. Ramki, które możecie złożyć, potrójne, zobaczcie, albo zrobić sobie z nich taką falę. No i te rameczki na zdjęcia drewniane kosztują niecałe trzynaście złotych. Jeśli jesteś nowy, będzie mi bardzo miło, jak zostawisz subskrypcję oraz łapeczkę pod filmikiem. Jak lubisz moje filmy, jak Wam się podobają. Będzie mi bardzo miło. Zostawcie też dzwoneczek, wtedy będziecie zawsze na bieżąco z każdą nowością. Tutaj już macie nowe obrazy diamentowe, wiosenne i mam nadzieję, że moje panie ich jeszcze nie widziały. Tu pokazały się nowe markery, możecie na nich, nimi pisać po szkle. Kiedyś już pokazywałam, teraz są za osiem złotych. Zobaczcie, posegregowane na różne odcienie, czy różu, czy zieleni, czy odcienie niebieskiego, fioletowego, żółtego. Tak więc jeżeli jesteście zainteresowane, to teraz takie nowości są w Action. Też jakiś czas temu były pokazane przeze mnie te rondelki z kamienia za dwadzieścia złotych, ale obok tutaj są takie mini patelnie za dwie dyszki. Zobaczcie, różne kolory. Tak więc możecie kupić niebieską, zieloną, czerwoną, jaką lubicie. Tak więc takie maleństwa bardzo fajne w sklepie. Co tu jeszcze znajdziecie nowego, to nowe formy. Kiedyś były podobne w Pepco, takie kolorowe, teraz różowe, takie pastelowe kolory w mm, Action.
Za tą formę zapłacicie niecałe osiemnaście złotych. Długa jest na dwadzieścia sześć centymetrów. Możecie mi napisać w komentarzu, czy u Was też napadało, bo u mnie troszkę tam śniegu jest za oknem. Zrobiło się tak przyjemnie biało i mogło tak być podczas świąt. No ale już się przyzwyczaiłam do tego, że zazwyczaj na początku roku mamy śnieg. Przecudowne, urocze takie mini rameczki za sześć złotych. Zobaczcie, tutaj macie różne um, modele do wyboru i tam jest z przodu baranek. Co jeszcze ciekawego pokazało się w, Pep, w Pepco. Pepco <laughs> przerabiałam, bo też dzisiaj będzie na kanale, więc action, kochane. To te mini wazoniki ceramiczne za niecałe cztery złote i możecie kupić albo takie półokrągłe, albo e, takie z takim dzióbkiem u góry. Za chwilkę Wam pokażę. Mm, kolory te same i tutaj jest drugi model do wyboru. Zobaczcie. Tak się prezentuje. Idziemy dalej. Pokazały się też takie fajne torby z miśka pluszowe za niecałe dwadzieścia sześć złotych i do wyboru macie trzy kolory. Są dosyć pojemne, mają takie długie, długie uszy. Co tu jeszcze znajdziecie? Nowy kolor szczotki elektrycznej. I ta szczotka kosztuje niecałe dwadzieścia pięć złotych. Ciekawa jestem, czy ktoś się na nią skusił. Tu na dziale dziecięcym znalazłam taką ciekawą bransoletkę neonową. Bardzo fajne są te kuleczki, taka inna, więc dla dziewczynek. A dla dzieci jeszcze na dziale kosmetycznym są takie nowe zestawy do kąpieli. E, zobaczcie, tutaj jest jakaś gąbeczka, jakaś zabawka. To można zawiesić. I dla dziewczynek jest różowe, a dla chłopców niebieska, kosztuje dyszkę. Tutaj cztery części w środku, tak więc ja widziałam gąbeczkę, tam chyba jest jakaś zabawka. Nie bardzo można było dostać się do środka, co tam jest. Co natomiast mi się bardzo spodobało, to te mgiełki do twarzy. Zobaczcie, dwa zapachy. Cena niecałe siedem złotych. I ta z lewej strony ładniej pachnie. Ma nas tak odświeżyć od codziennych, wiecie, trudów. Jak sobie tak psikniemy, to będzie chwila relaksu. Tutaj mamy mm, wodę micelarną w takim ładnym opakowaniu. Pokazały się też fajne żele pod prysznic w dwóch wariantach kolorystycznych. W środku jest brokat, bardzo ładna e, ta buteleczka z taką koroną u góry, dwanaście złotych. No i chyba tamten drugi kolor bardziej mi odpowiada. Nie wiem, jak to pachnie.
Ale można komuś dać na prezent. Myślę, że zawsze coś takiego cieszy. Zobaczcie, jak tu ładnie wygląda. Nowy, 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 nowy jakiś spodek U F O, coś w tym stylu. Woda toaletowa, trzydzieści, niecałe siedem złotych i podobno mm, długo to się trzyma, ładnie pachnie. Co jeszcze znalazłam, to za dziewięćdziesiąt złotych, bo akurat y, była pani obok i, i brała tą wodę, więc dlatego zwróciłam uwagę na kształt. Tu mamy y, taką jakąś ciekawą lampę, zobaczcie, taka dziwna. Nie widziałam jeszcze takiej chudej. Na pilot. Myślę, że jak postawimy gdzieś w rogu pokoju, salonu, będzie naprawdę fajnie to wyglądało, bo można zmieniać światło. I tutaj widzicie, można takie kolorowy bądź ciepły, biały kolor. No jest na tyle chuda, że wszędzie ją praktycznie zmieścimy. Ciekawa. Co tu jeszcze Wam pokażę, to te dyfuzorki, olejek eteryczny, sto pięćdziesiąt mililitrów za osiemnaście złotych. Bardzo ładnie pachnie ten różowy, aczkolwiek myślę, że tam jeszcze Wam przypadnie ten zielony. Co wczoraj wpadło na kanał, to Home and You i Action, promocje tygodnia i nowości, więc bardzo serdecznie Was zapraszam. Mam nadzieję, że ten przegląd Wam się spodobał. Zostawcie w komentarzu info, co najbardziej Wam się spodobało w Action. Teraz będzie szaleństwo, bo dziewczyny mówiły, że mają tyle palet, że cieszę się bardzo, bo ja lubię ten sklep. W Pepco też dzisiaj będzie bardzo fajny przegląd, bo jest dużo nowości. Już wkrótce na kanale. Najpóźniej będzie koło dziewiętnastej, tak więc kochani, zobaczcie, jaki miałam piękny zachód słońca dwa dni temu albo wczoraj nawet. To było dzień, dzień, dzień po dniu. Cudowne, cudowne było niebo. Ciekawa jestem, czy też widziałyście ten zachód. Ja dziękuję, że byliście. Dziękuję za komentarze, łapki, subskrypcje. Jesteście wspaniali. Dziękuję za trzydzieści tysięcy. Cieszę się, że Was jest tyle. Witam nowe osoby na kanale. Cieszę się, że do mnie trafiliście. Dziękuję moim stałym widzom za cudowne komentarze, nowym również. Jesteście naprawdę cudowni. Uwielbiam Was czytać. Wprawdzie nie mam czasu na odpisanie, ale wiecie, że ja za każdy dziękuję Wam bardzo serdecznie. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia wkrótce w kolejnym przeglądzie. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Na koniec jeszcze zachęcam nowe osoby do subskrybowania kanału, lajkowania, komentowania. Będzie mi bardzo miło. Zostawcie dzwoneczek, wtedy będziecie zawsze mieli info, kiedy filmik pokazuje się na kanale. Pokazują się dwa, trzy dziennie. Obserwacje macie oczywiście za darmo, tak więc subskrybujcie, by być na bieżąco z każdym przeglądem, nowością. Będzie mi ogromnie miło, tak więc jeszcze raz się z Wami żegnam. Miłego dnia, do usłyszenia później. Pa!